Cześć, siemanko, witam na naszym kanale. Ja jestem Rafał. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam coś, nad czym zastanawialiśmy się długo, czy w ogóle się Wam to pokazywać, ale prawda jest taka, że ten odcinek pewnie zainteresuje sporą część z Was. Mianowicie zajmiemy się dzisiaj myciem auta na bezdotyku. Jesteśmy na razie tutaj u nas na strefie, natomiast zaraz wsiądziemy w samochód i pojedziemy sobie na pobliski bezdotyk, gdzie pokażemy Wam mniej więcej, jak tych produktów używać, tak żeby one się tam sprawdziły. Kilka takich uwag na samym początku, no to fakt, że myjnie bezdotykowe to nie są myjnie, gdzie myje się ręcznie, więc żeby używać takich produktów, to po pierwsze trzeba, dobrze by było zapytać właściciela, czy wyraża na to zgodę, bądź osobę, która tam pracuje. Po drugie, zrobić to w momencie, gdy nie ma kolejki, bo ludzie na pewno będą na was się denerwowali, trąbili i się wkurzali, że oni chcą szybko opłukać auto, a wy tam 40 minut ten samochód ręcznie myjecie. Wiadomo, robimy wszystko z głową. Pamiętajcie też, żeby nie myć tego auta zaraz po przyjeździe, jeżeli jeszcze, nie daj Boże, zjeżdżacie z trasy, wszystko jest nagrzane, hamulce, koła nagrzane, lakier nagrzany i wy chcecie aplikować tą chemię. Tego też nie róbcie, także pamiętajcie o tym. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania, a za chwilkę opowiemy sobie, co bierzemy i dlaczego. Co będziecie potrzebowali na takiej akcji bezdotykowej? No to tak, zalecamy coś do mycia wstępnego. Czy to jakiś TFR z opryskiwacza, czy piana aktywna z pianownicy ręcznej, to już tam jak wolicie. Natomiast to jest taka opcja. No fajnie by było to mieć, natomiast to nie jest konieczność. Nie musicie od razu kupować tych produktów. Dacie radę, jeżeli pojedziecie sobie i spłuczecie jakąś pianę aktywną, która jest na przykład na myjni. Wiadomo, te chemie na myjniach są różne, więc jeżeli macie jakieś woski premium aplikowane na wasz lakier, no to może wtedy bym się zastanowił nad użyciem piany aktywnej z pianownicy ręcznej. Natomiast jeżeli macie auto z powłoką ceramiczną albo z takim zabezpieczeniem jak Quick Detailer, który aplikujecie co mycie, to bym się tym za bardzo nie przejmował, więc to tak opcjonalnie, natomiast fajnie jest to mieć. Ponadto weźmiemy sobie produkt do rozpuszczania owadów. To zawsze warto mieć w tym swoim asortymencie takim w samochodzie, podręcznym, że tak powiem. Dodatkowo weźmiemy sobie produkt od CHEMOTION Tire and Wheel Cleaner. Jest to produkt 2 w 1, więc zamiast dwóch butelek bierzemy tylko jedną, wyczyścimy nim opony, wyczyścimy nim felgi, jak w sumie nazwa sama wskazuje. Dodatkowo weźmiemy oczywiście szampon, który wlejemy sobie do wiaderka. O wiaderkach za chwilę sobie porozmawiamy, dlatego bierzemy szampon. W naszym przypadku jest to KIURLAB BUBBLEFRUIT. Oczywiście miareczka, żeby sobie odmierzyć konkretną ilość. To jest podstawa, to chyba każdy z Was wie. Dodatkowo, co tu jeszcze mamy? Mamy produkt do zabezpieczenia lakieru i szyb, czyli Hydro, to jest Hydro 2 z CarPro. Z racji tego, że nie chce nam się tam siedzieć, dzisiaj też pogody nie ma najlepszej, nie chce nam się siedzieć i spędzać ogromnej ilości czasu i aplikować ręcznie Quick Detailerów, więc wzięliśmy sobie coś takiego. Opcjonalnie oczywiście możecie wziąć sobie jakiegoś kudeka i popsikać. Dodatkowo mamy jeszcze Hybrid Glassa. Jak już umyjemy, wysuszymy lakier, wysuszymy szyby, zjedziemy sobie ze stanowiska, staniemy gdzieś z boku i wyczyścimy szyby. Oczywiście bierzemy też jakieś akcesoria, w naszym przypadku jest to rękawica do felg. Mamy też Dwie szczoteczki, ta do opon i ta do felg, to jest wszystko opcjonalnie. Tutaj nie będziemy Wam mówić, co musicie wziąć, to jest to, co my bierzemy, bo wiemy, że nam się to na pewno przyda. Bierzemy też mikrofibry, takie bezszwowe, uniwersalne. Im więcej tak naprawdę, tym lepiej, bo nie wiadomo, kiedy się przydadzą, a przydać się wiadomo, że mogą. Oczywiście gąbka albo rękawica, my bierzemy rękawicę Varana z Monster Shine'a, bo jest spoko. I coś do osuszenia lakieru, no bo jeżeli umyjecie ten samochód ręcznie, wypłuczecie, a nie wytrzecie, no to tak naprawdę później mogą pozostawać jakieś mazy, smugi i tak dalej. Mamy ten ręcznik Twisted Pile z Gyeona, więc jak najbardziej spoko produkt. Dodatkowo jeszcze, rzadko o tym mówię, natomiast dzisiaj mi się przypomniało, biorę rękawiczki nitrylowe po to, żeby sobie gdzieś tam te ręce przynajmniej częściowo zabezpieczyć przed tą chemią. Pakuję się do torby. Torby mamy od CarPro, zaraz pewnie ją zobaczycie, jest dosyć duża, więc wszystko się na pewno pomieści. I jeszcze chwilkę powiemy Wam o wiaderkach, natomiast ja już nie przedłużam, biorę się za pakowanie i słyszymy się później.
It's not a game, it's a rage thing.
Szybka wzmianka jeszcze o wiaderkach. Bierzemy dwa, czy Wy macie brać dwa, to już zostawiam Wam. No my staramy się trzymać te nasze samochody wolne od rys, taką mamy gdzieś tutaj zasadę, więc z reguły myjemy na dwa wiaderka, tak też staramy się Was edukować, natomiast to nie jest obligatoryjny krok. Jeżeli macie samochód, który jest po prostu brudny, nie interesuje Was to, czy jest porysowany, czy nie, no to możecie to jedno wiadro sobie odpuścić, natomiast drugie bierzemy. Drugie wiadro jest od Workstuffa i nieprzypadkowo jest od Workstuffa, bo Workstuff ma też coś takiego jak bucket lidy. To są takie bardzo szczelne zakrętki do wiader. Przez to ja sobie odkręcam, tutaj już mam bardzo dużą ilość wody, to ona jest jej trochę za dużo, ale to po to, żeby stąd po prostu przelać do tego wiaderka, a nie musieć kombinować na bezdotyku, skąd wziąć tę wodę. Także to jest naprawdę bardzo bezpieczna opcja. Taki zestaw z separatorem i z tym bucket lidem pewnie około 100 będzie kosztował, może nawet więcej, teraz kurczę, nie pamiętam cen. Natomiast to jest zawsze wygodniejsze niż wożenie na przykład baniaków 20-litrowych i tak dalej, więc polecam sprawdzić i być może kupić, jeżeli macie taką przestrzeń i ochotę. Nam się to na pewno sprawdza i sprawdzi też się to dzisiaj. Są też takie tańsze wiaderka z przykrywkami takimi plastikowymi, ale te przykrywki nie są tak szczelne jak w tym przypadku. A my będziemy dzisiaj mieli specyficzne auto, więc jeżeli tam byśmy coś rozlali, to mógłby być problem, a tak nie musimy się martwić tym, że cokolwiek nam się rozleje. Dobra, pogoda nie dopisuje, ale trzeba i tak się zwijać i pokazać Wam, o co tak naprawdę chodzi. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Zobaczymy później. Mamy samochód, który tak naprawdę nie ma na sobie żadnych owadów, więc bug removera sobie odpuścimy. Na tej myjni nie ma piany aktywnej, natomiast jest jakiś inny program mycia wstępnego i sobie go zastosujemy tutaj. Później spłuczemy produkt i będziemy działać już naszą chemią. Ja nie przedłużam, bo troszeczkę się stresuję. Pierwszy raz nagrywamy w plenerze chyba. <laughs> Nieważne, biorę żeton, spłuczemy ten samochód i będziemy już działali naszymi rzeczami.
Dobra, już z panem, który tutaj obsługuje myjnię, mamy dogadane, że na spokojnie możemy sobie działać. To jest fajne, to plus, polecamy myjnię. <laughs> Natomiast tak, nałożyliśmy jakąś chemię, też nie do końca wiemy, co to jest. Ważne, żeby ten piach nam po prostu zmyło, żeby się rozpuścił ten piach. Teraz sobie to wypłuczemy i będziemy działać już gąbką, czy rękawicą, czy czym tam wolicie. Nie przedłużam, lecę ze spłukiwaniem. Dobra, wypłukaliśmy sobie chemię, więc teraz atakujemy tym Tire and Wheel Cleanerem. Wyczyścimy sobie felgi, głównie oponki też tak rzucimy na nie okiem, ale nic specjalnego tutaj nie będziemy robić. Też nie chcemy robić tutaj takiego jakiegoś stricte pełnego detailingu. Po prostu sobie zdziałamy tak, żeby to mycie było jak najbardziej efektywne. Dobra, kolejna kluczowa akcja to teraz spłukiwanie. Dobrze, że tutaj na tej myjni jest coś takiego jak woda zdemineralizowana. Najlepiej nią spłukiwać sobie samochód, z racji tego, żeby nie powstawały nam później żadne waterspoty. To jest istotne. Nie przedłużam, bo chemia zasycha, także lecę i spłukuję. Pamiętajcie, ostatni program, czyli najczęściej jest to właśnie woda zdemineralizowana. No i teraz czas na produkt, który jest totalnym takim game changerem, jeżeli chodzi o myjnie bezdotykowe. Oczywiście mamy często tutaj jakieś hydrowoski już w myjni do użycia, natomiast my lubimy działać na swoich produktach. CarPro Hydro 2, mówiłem o nim w siedzibie, powiem też tutaj teraz. Na mokry lakier czysty spryskujemy sobie kilka psiknięć. Dobrze, żeby mieć już przygotowaną lancę z wodą i po prostu to spłukiwać na bieżąco. Stworzy się fajna hydrofobowa warstwa, przez co osuszanie będzie dużo, dużo prostsze. Ja szybko dorzucę te dwa żetony i działam, bo tutaj jest naprawdę duże zamieszanie, dużo się dzieje.
Dobra, jest trochę chłodniutko na dworze, dlatego też tutaj jest fajnie i pusto i trochę nawet cicho. Więc nie będziemy odjeżdżali z tego stanowiska, wysuszymy sobie tutaj lakier. Jakby ktoś podjechał, no to najwyżej się zawiniemy szybko, natomiast na razie nie ma takiej konieczności. Jak się suszy lakier, wszyscy pewnie wiecie, natomiast zobaczcie, może się czegoś dowiecie nowego. No dobra, na dzisiaj już tak naprawdę kończymy. Jeszcze taki szybki apel. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić po sobie porządek. Jeżeli już ktoś wyraził zgodę na to, żebyście umyli w ten sposób sobie samochód, to przynajmniej zostawcie to stanowisko w dobrym stanie. My już się poskładaliśmy z rzeczami, posprzątaliśmy, jesteśmy ogoleni i umyci, więc możemy jechać dalej. Nic tutaj więcej nie robimy. No oczywiście zostały jeszcze szyby, to zaraz się nimi zajmiemy, natomiast to już nie tutaj na stanowisku, nie będziemy przeszkadzać. Auta się zaczynają zjeżdżać, więc będziemy lecieć dalej. Wszystkich rzeczy, których używaliśmy dzisiaj standardowo, możecie kupić je na mrcleaner.pl. Z naszym kodem keepitclean zrobicie to 15% taniej. Stresuję się. <laughs> Dobra, kończymy. To tyle na dzisiaj. Ja Wam dziękuję i do następnego. Hej!